Ochrona życia i zdrowia Polaków to tematy, które od wielu lat wpisują się w misję P Z U. Mistrzu zwolnij to tytuł ich nowej kampanii, której partnerem została polska policja. Ich wspólnym celem jest dążenie do wzrostu świadomości kierowców odnośnie skutków nadmiernej prędkości, do zmniejszenia liczby wypadków, a tym samym do poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Jak pokazują policyjne statystyki, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zarejestrowano ponad dwadzieścia jeden tysięcy wypadków drogowych, w tym tysiąc dziewięćset ofiar śmiertelnych. Dziennie dochodziło do ponad sześciu tysięcy przekroczeń prędkości. Te liczby spadły na przestrzeni ostatnich lat, ale jak twierdzi nadinspektor policji Roman Kuster, w dalszym ciągu wielu kierowców ryzykuje nadmierną prędkością, ignorując przepisy. Według danych P Z U średnio co minutę przyjmują oni zgłoszenie szkody komunikacyjnej. Akcja ma duży zasięg. Trzy spoty reklamowe w reżyserii Jana Komasy wyświetlane są w telewizji i kinach w całej Polsce. Dodatkowo policja w trakcie kontroli drogowych rozdaje edukujące naklejki i ulotki. W wielu miejscach pojawiły się także billboardy, które pokazują, że pośpiech i zmęczenie to źli doradcy. Nawet najbardziej doświadczony kierowca może stracić czujność na ostatnich kilometrach swojej destynacji. Oprócz powyższych działań na ulicach Warszawy pojawiło się specjalnie oznaczone auto, które jeździ z dokładnie obowiązującą na tych drogach prędkością. Akcja potrwa do końca września.